Może?
No cześć, z tej strony Inzaria, witam was bardzo serdecznie.
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
Yy, kolejny odcinek Gothic, edycja rozszerzona, D X jedenaście, teksturki nowe.
Mam już dość tej paplaniny. Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
Otóż udało mi się wykonać czterdzieści jeden miecz. Okazało się, że te, yy, kowalstwo w Gothicu działa trochę inaczej, bo przetapiając tą stal w piecu otrzymujemy ostrza i ostrza następnie trzeba naostrzyć, żeby zrobić niewykończone miecze.
Jeśli myślisz, że w dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać, od co? Lepiej się do tego nie mieszać.
Każdy z nich jest warty pięćdziesiąt, więc mniej więcej mam tu czterdzieści dwa tysiące golda.
Zawsze to samo. Tylko zachowaj to dla siebie. Inni nie powinni wiedzieć.
Plus
Przepuść mnie!
To nie mój problem.
ogólny stan mojego konta to jest siedemset osiemdziesiąt sześć.
Przepuść mnie!
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Tam było z haczykiem, więc jakieś, no mamy jakieś dwa tysiące osiemset, jeszcze czterysta bryłek rudy i możemy myśleć o zbroi łowców.
Tylko zachowaj to dla siebie. Inni nie powinni wiedzieć. Mam już dość tej paplaniny.
Cześć, nie jesteś z tego obozu, prawda?
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Cóż, teraz już jestem. Tydzień temu wyruszyłem ze starego obozu.
Pogadajmy lepiej.
Mój kumpel Dusty miał iść ze mną, ale postanowił jeszcze trochę poczekać.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać, od co? Tylko zachowaj to dla siebie. Inni nie powinni wiedzieć.
Okej.
Zawsze to samo.
Fajka wodna.
Tylko zachowaj to dla siebie. Inni nie powinni wiedzieć.
Właśnie chciałbym tutaj dorobić expo, o, widzę skrzynię. Teraz każda skrzynia będzie moja, bo już naprawdę czuję moje bryłki, czuję mój pancerz w powietrzu. Ale myślę, że takie rzeczy będę robił mimo wszystko poza nagraniem. Hasło do tej skrzyni jest po prostu banalne, ca- cały czas w prawo.
Ludzie zawsze gadają. Ludzie zawsze gadają.
Dostajemy trochę tytoniu, ziołowego tytoniu, grzybowego nowicjusza.
Zapewne masz rację.
Okej.
Kiedyś sprawa już dawno temu.
Spróbujmy tu wejść, czy się obrażą.
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
O, nie obrazili się, o dziwo. Tylko pytanie, czy jest tu jakaś skrzynia? Jest, o dziwo.
W tej historii musi być jednak ziarno.
No to znowu cięcie.
Chciałbym być... Może od razu musisz uważać na to, co mówisz.
Skrzynia należy do tych nieotwieralnych.
To się skończyło pogadajmy lepiej.
Niestety. Idziemy dalej. Skoro załatwiliśmy tutaj Malediwa, Jesse'ego.
Musisz uważać na to, co mówisz przy obcych.
Nowicjusz, nowicjusz.
Niektórzy nigdy się nie na... Czekaj, w dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać.
Tu. Nowicjusz, fajka wodna. Nowicjusz. Strażnik. A, to jest drzewo. Myślałem, co to za dziwna tekstura. Ale w sumie wielk-, wielgachne te drzewa. Dobra.
Mam już dość tej...
Nowicjusz, Nyras.
Cześć, jestem tu nowy.
Niech śniący będzie z tobą, nieznajomy.
Co możesz mi powiedzieć o tym miejscu?
Cóż, najważniejszymi osobami w obozie są guru. Oni głoszą słowo śniącego i przekazują nowicjuszom informacje o wizjach naszego mistrza. On sam jest naturalnie zbyt zapracowany, by rozmawiać ze wszystkimi osobiście. Ale czasami przemawia do zgromadzonych na świątynnym dziedzińcu, objawiając święte prawdy ustanowione przez śniącego.
I co wtedy mówi?
Śniący wskazuje nam jedyną słuszną drogę, ale niewierny nigdy tego nie zrozumie.
No raz ty jeszcze coś mi powiesz? Niestety nie. Nowicjusz. Okej. Bal Orun. Nowicjusz. Z tym balem chyba będziemy mogli normalnie porozmawiać. Gorim.
Cześć, jak leci?
Ledwie się trzymam na nogach. Pracuję od dwóch dni, bez chwili przerwy. Harlock powinien mnie zmienić już dawno temu. Ten człowiek nigdy się nie zmieni. Pewnie śpi teraz jak zabity w swojej chacie.
Dlaczego nie pójdziesz do niego i nie dasz mu porządnego kopa w tyłek?
Nie mogę stąd odejść, póki Bal Orun wszystkiego pilnuje. Tak czy inaczej, robota musi zostać wykonana. Ale ty mógłbyś tam pójść zamiast mnie. Jego chata jest zaraz pod laboratorium Cor Kaloma, koło Fortuno. Powiedz mu, żeby ruszył tu swój leniwy tyłek.
Nie wiem, czy będę w stanie go pokonać. Nowicjusz. Bal Orun.
Cześć.
Myślę, że jest, musimy załatwić yy, najpierw tego Fortuno. Yy, znaczy się zastępstwo, on się chyba przy sklepie Fortuno, on się chyba coś na chy nazywał. Harlock, nie Harlock. No. Zobaczymy co i jak. Więc ja lecę do Fortuno, on powinien być po, pod Cor Kalomem, czyli tutaj niedaleko. Już mniej więcej sobie trochę przypomniałem ten obóz, ale i tak się obstawiam, że będę się gubił w nim tysiąc razy. Dobra. Okej. Jeszcze nie tu. Tu będzie bal.
Nie wyglądasz mi na kogoś, kto chciałby nosić niewolnicze jarzmo nakładane ludziom przez magnatów. Myślę, że jesteś raczej poszukiwaczem, kimś, kto szuka prawdziwej wiary. Czy czujesz, jak ogień trawi twoje ciało podczas snu? Widzę, że powątpiewasz w rzeczy opowiadane ci przez sługusów magnatów. Przecież wiesz, dlaczego nie można im ufać, prawda? To kłamcy. Ich łgarstwa czynią słabych ludzi ślepcami, ale twój duch jest silniejszy niż ich kłamstwa. Czy nie odczuwasz pragnienia wolności każdego dnia? Nie czujesz, jak z każdą godziną pragnienie to staje się silniejsze? Pozwól mu pokierować twoim duchem. Czy wiesz, co robisz, próbując zagłuszyć w sobie ten głos?
Wyrzekasz się swojej duszy, wyrzekasz się samego siebie. Nie pozwól, by strach tobą kierował. Uwolnij się! Przejrzyj na oczy! Śniący zbudzi się pewnego dnia, wyzwoli swoich poddanych i strąci niewiernych w najczarniejsze czeluści piekieł. Znikną z tego świata jak nieczystości spłukane przez deszcz. Będą błagać o litość, ale wtedy będzie już dla nich za późno. Wtedy zapłacą cenę. Zapłacą ją własną krwią i własnym życiem.
Hej, odezwałeś się do mnie. Czy to znaczy, że mogę już z tobą rozmawiać?
Widzę, że zaznajomiłeś się już z naszymi zasadami. To dobrze. Wyczuwam w tobie wielką siłę ducha. Wkrótce będziesz gotów, by do nas dołączyć. Przemówiłem do ciebie, bo chcę dać ci szansę udowodnienia swojej lojalności.
W jaki sposób mogę udowodnić swoją lojalność?
Przede wszystkim potrzebujemy nowych dusz, które zechcą przyłączyć się do naszej społeczności. Jeśli chcesz mnie przekonać o swojej przydatności dla naszego obozu, przyprowadź mi jeszcze jednego człowieka, który zechce zostać członkiem bractwa.
Gdzie mam szukać nowych członków bractwa?
Na początek rozejrzyj się w starym obozie. Wielu z tamtejszych ludzi ma już dość terroru i kłamstw. Potrzebują tylko odrobiny wsparcia. W nowym obozie raczej wiele nie zwojujesz. Mieszkają tam sami barbarzyńcy.
Dlaczego tak desperacko szukacie nowych członków?
Śniący przemówił do naszego mistrza, oznajmiając, że ma dla nas niezwykle ważną wiadomość. Ale nie zebrał jeszcze wszystkich sił, dlatego potrzebuje naszej siły, by nawiązać ostateczny kontakt. Dlatego przygotowujemy się do wielkiego przyzwania. Im więcej ludzi weźmie w nim udział, tym większe będą szanse powodzenia. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej na ten temat, idź na świątynny dziedziniec, tylko nie przeszkadzaj naszemu mistrzowi w medytacji.
Dobra, koniec. I wylądowaliśmy znowu w kuźni. Więc do Fortuno już całkiem niedaleko.
To się chyba nigdy nie zmieni. W tej historii musi być jednak ziarno.
Dokładnie. Ja tu sobie zapiszę grę. Twardo. I twardo porozmawiam z Harolokiem. Harolok.
Przysyłam.
Co?
Przysyła mnie Harolok.
Tak długo, jak mnie to nie
Mam ci przypomnieć, że powinieneś go wreszcie zluzować?
To bardzo miło z twojej strony. Przypomnij mi znowu, jak już się wyśpię, dobra?
Rusz dupę do roboty albo dostaniesz kopa.
Tylko spróbuj mi podskoczyć, frajerze.
Co chcesz?
Rozruba!
Broń. No już. Scho...
Roz...
Okej.
Nuda.
Nie jest mocny na szczęście. Bałem się, że będzie gorzej.
Na nikim nie można polegać.
Koniec.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
A rok chciałbym cię opierdolić.
Pewnie masz rację.
Nie masz nic. Szlak. Ale miałeś tą siekierę, ona jest gówno warta.
Wiedziałem, że
Cudownie. Nie będę spał, po prostu sobie coś zjem.
w dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać.
Jeszcze pożałujesz.
Czekaj, zaraz z tą pogadam. Tylko chcę zjeść. A i nie jestem w stanie zapisywać, cudownie.
Zawsze gadają.
Znów szukasz kłopotów?
No i co, masz już ochotę zmienić swojego kolegę?
Wiesz co? Jesteś jak wrzód na tyłku. Czemu wtykasz nos w nie swoje sprawy?
Chciałem tylko zobaczyć cię przy pracy.
Dobra, dobra, już idę. Frajer.
I to jest chyba Fortuno.
Hej, ty!
Chata Fortuno.
Precz stąd!
Ja bym tu przespał się.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Do następnego poranka. Sen dobrze mi zrobił.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Jak już taką akcję zrobiłem, to czy jest tu coś, co można zrabować? Nie.
Hej! Nie ma... Nie ma...
Hej, ty! Nie masz tu...
Fortuno, ty musisz mieć gdzieś tu swoją, nie wiem, jakieś swoje własności czy coś w tym stylu. No dobra. To ja tu robię cię cięcie i wracamy się przy tamtym gościu, co miał zostać zluzowany.
Jeśli myślisz, że...
Pewnie dostaniemy jakąś nagrodę. Więc cięcie.
Jeśli myślisz...
Oddałeś jednemu z naszych braci nie lada przysługę. Twoja sprawa była słuszna. Dlatego postanowiłem wyznaczyć cię do pewnego szczególnego zadania. Cor Kalom pilnie potrzebuje do swoich eksperymentów świeżej dostawy bagiennego ziela. Nasi zbieracze pracują dniem i nocą. Idź do nich i przynieś wszystko, co uzbierali do laboratorium alchemicznego Kaloma.
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
Gdzie znajdę tych zbieraczy?
Nie pozwoliłem ci zwracać się do mnie. Módl się, aby śniący wybaczył ci to bluźnierstwo. A teraz odejdź.
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
Twoje zadanie jest niezwykle ważne.
Odezwał się do mnie sam siebie, tak więc y, musiałem zacząć y, wznowić nagrywanie od właśnie od takiego dziwnego momentu.
Mam już dość tej paplaniny. Myślałem, że to się skończyło już dawno temu. Tylko zachowaj to dla siebie.
Przeskoczymy, zrobimy klasycznego skok na, przez płot na Wałęsę.
Ziarno prawdy.
Pozbierajmy tu ziółka. No i naszym zadaniem nowym jest pójście i poszukanie na tych bagnach kogoś, kto mi da ziółka.
Tylko...
Bal Netback.
Kim jesteś?
Jestem guru z obozu na bagnie. Moi słudzy mówią na mnie Bal Nedbek.
Słudzy? Nie widzę tu żadnej służby.
O, ależ oni są wszędzie. Spójrz na drzewa, jak one tańczą.
E, rozumiem. Cóż, chyba pójdę już dalej.
Zaczekaj, mógłbyś pomóc mi przekształcić to bagno w ogromną łąkę pełną kwiatów.
Ktoś za mocno przyćpał.
Może zaczniesz beze mnie. Wrócę niedługo. Ten człowiek raczej mi nie pomoże.
Ten człowiek raczej mi nie pomoże, no. Tu ważne jest, aby chodzić.
Odłóż broń!
Dobra. Widzę Balora.
Odłóż broń! Jak nie przestaniesz tym wymachiwać, ktoś się w końcu rozzłości.
Bagienne ziele.
Przysyła mnie Bal Orun. Mam dostarczyć do obozu zebrane przez was ziele.
Świetnie. Nie będę musiał sam tego dźwigać. Nie zapomnij zajrzeć do Wirana po drugiej stronie bagna, jeśli jeszcze cię tam nie było. W przeciwnym razie dostawa będzie zbyt mała i ktoś mógłby pomyśleć, że sprzedałeś część towaru komuś innemu. <laughs>
Komu niby miałbym sprzedać to ziele?
O, podsunąłem ci niezły pomysł, co?
Nie, powiedz mi komu.
Widzę, że coś knujesz. Posłuchaj, jeśli ten towar nie dotrze do Cor Kaloma, obydwaj wpadniemy w nie lada kłopoty.
Spróbujmy.
Gdybyś kogoś znał, moglibyśmy podzielić się po połowie.
Cóż, znam pewnego człowieka w nowym obozie. Pewnie zainteresowałoby go nasze ziele. Ale gdyby guru złapali cię na gorącym uczynku, rzuciliby cię na pożarcie wężom. Ja o niczym nie wiem, jasne?
Dobra, kto będzie odbiorcą w nowym obozie?
Myślisz, że podam ci imię, a ty ulotnisz się z całym towarem? Tak łatwo ci nie pójdzie. Chcę pięćdziesiąt bryłek rudy zaliczki. Wtedy pogadamy.
Pięćdziesiąt bryłek to uczciwa cena, proszę bardzo.
Dobra, słuchaj. Facet nazywa się Cyfer. Znajdziesz go pewnie w karczmie na jeziorze. Bądź ostrożny i nie daj się zrobić w konia.
Nie przeszkadzaj sobie w pracy.
A myślisz, że co ja robię? Grzebię sobie w jajach?
Co chcesz zrobić? Rozrób! Co za walka!
I nigdy więcej tego nie próbuj!
Szlak.
Dobra.
Pożyczę sobie trochę twojej rudy.
Ile mi zabrałeś, sukinkotoń? Sukinkocie, okej, muszę mu wpierdolić teraz. Zos- nie wiem, dlaczego mnie zaatakował, spróbuję mu wpieprzyć, jak to nie pyknie. Yy, to widzimy się. Yy, to po prostu wczytam rozgrywkę, przyjdę tutaj jeszcze raz. Jeszcze raz. Dajmy F pięć. Weź swój topór. Aha, coś dziwnego się stało po naciśnięciu F jeden.
Co chcesz?
Odłóż...
No już, schowaj tę broń.
Wykończ go!
Dobra.
Nigdy więcej tego nie próbuj.
Niezła walka!
Dobra, czyli w takim razie muszę to załatwić od Harlocka. Dobra, to widzimy się na cięciu. Nie chcę po prostu tej rudy tracić. Niestety ten odcinek będzie krótszy ze względu na to, że mi się coś zbugowało, musiałbym wyłączyć nagrywanie, musiałbym potem to sklejać. Nie chce mi się, tak więc siedemnaście minut. I kończymy. Dzięki, cześć. Do zobaczenia kiedyś.